A ja sobie właśnie nagrywam filmik, jak latam. Pójdzie na tuba. Bo są zajebiste, kurwa, te krajobrazy.
No tu na tych potworasach mi już kurde...
Ja powiem ci, był crash, nie?
No.
Ale zrespawnowało mnie z powrotem w locie.
<laughs>
No czyli... Czyli dobrze. Kasę za, zapamiętuję w ogóle lot. Miejsce, gdzie chyba cię rozłączyło, wiesz?
No.
Czyli jest, jest plus, już plus. Moi drodzy użytkownicy, wi-, będziecie widzieć tego widea. Będzie w dwóch częściach. W jednym części mnie rozjeb-, wyjebało. A teraz lecę. Szybuję. Dostałem Pegaskę. Bo to nie facet, nie ma puloka. Te słońce zajebiście tu jest zrobione. One wygląda tak jak jakiś kurde ten krąg do tego, do alchemii. Patrzałeś kiedyś w słońce?
Nie.
No to se spójrz. O.
E, mam zachmurzone.
A. Już widzę. Piękne lądowanie. I oczywiście moja sexy mosia. Spójrzcie, jaka dupcia. Mm. I nawet batki widać. W tej spódnicy ty, w tej spódnicy i nawet batki widać. Nie muszę chodzić.
A mają chociaż inny kolor.
Ale właśnie wtedy miała takie kurde chyba w różowe serduszka, a teraz ma całe białe.
A, czyli zmieniła.
Ta, teraz ma takie ala satyna, czy coś takiego, czy jebwab. Ale kurwa, to jest typowa blachara, nie? Po lesie w szpilkach zapierdala.